Daniel Martyniuk walczy o żonę. Pokazał zdjęcie Faustyny. Smutna bardzo. Daniel Martyniuk, syn Zenka Martyniuka, znany z licznych kontrowersji, wydaje się podejmować kroki w stronę odbudowy swojego wizerunku oraz relacji rodzinnych. Na Instagramie coraz częściej dzieli się zdjęciami i relacjami, które sugerują, że stara się naprawić swoje życie osobiste. Ostatnio opublikował fotografię swojej żony, Faustyny, która wzbudziła poruszenie wśród internautów. Uwagę zwrócił przede wszystkim wyraz jej twarzy. W ostatnich miesiącach Daniel Martyniuk nie szczędził swoim obserwatorom emocji. W mediach społecznościowych dzielił się trudnymi momentami ze swojego życia prywatnego, niejednokrotnie krytykując zarówno swoich rodziców, jak i żonę. Sprawa chrztu jego syna, Floriana, była jednym z głównych tematów, które wywołały medialne zamieszanie. Szok, żeby nie móc przyjechać na chrzciny syna. Kiedyś mu to wytłumaczę. Zrozumie, pisał w jednej z relacji, sugerując, że nie był mile widziany na tej ważnej uroczystości. Martyniuk nie ukrywał także frustracji wobec swojej rodziny, oskarżając ich o próbę kontrolowania jego życia. W swoich emocjonalnych wpisach na Instagramie nie brakowało ostrych słów. Też tak macie? Żeby tatusiowi P R U nie psuć? Wolę wszystko stracić, byleby zmienić coś dla innych, żeby artysta był artystą, pisał w jednym z postów, wyrażając swoje rozgoryczenie. Problemy w małżeństwie Daniela Martyniuka. Relacje Daniela z żoną, Faustyną, również wydawały się napięte. W nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego września Martyniuk opublikował serię niepokojących wpisów, w tym zdjęcie obrączki z podpisem: Zniszczyć i zapomnieć natychmiast za to wszystko. To wywołało spekulacje, że w jego małżeństwie dzieje się źle, a sam Daniel ma pretensje do swojej partnerki. Mimo tych trudności ostatecznie pojawił się na chrzcinach syna, choć i to wydarzenie nie obyło się bez kontrowersji. W drodze na uroczystość Martyniuk wywołał kolejny skandal w samolocie. Daniel Martyniuk pochwalił się żoną. Internauci zmartwieni. Od pewnego czasu Daniel Martyniuk zdaje się próbować naprawić swoje relacje z bliskimi.
Na Instagramie można zobaczyć zdjęcia i relacje, na których widać, jak spędza czas z synem. Ostatnio opublikował także fotografię Faustyny podczas wspólnego spaceru z wózkiem. Zdjęcie spotkało się z dużym zainteresowaniem internautów, którzy docenili naturalność i urodę żony Martyniuka. Jednak wielu z nich zwróciło uwagę na jej smutny wyraz twarzy. Smutna bardzo, smutny uśmiech, smutek, pisali w komentarzach. Niektórzy próbowali zrozumieć, dlaczego Faustyna wciąż pomimo wszystko trwa przy boku męża. Dla mnie osobiście niewyobrażalny wyczyn. Albo z ogromnej miłości do niego, litości, cholera wie. Bo dla dziecka można wiele znieść, wiem o tym, ale musi iść to w parze z szacunkiem do siebie. Nie chcę tego oceniać, szacunek, to jedyne słowo, jakie mi się nasunęło, napisała jedna z internautek. Choć Daniel Martyniuk podejmuje widoczne próby odbudowy swojego życia rodzinnego, internauci pozostają podzieleni w ocenach jego działań. Jedno jest pewne, jego życie wciąż budzi ogromne emocje, a każdy krok jest bacznie obserwowany przez opinię publiczną. Czy uda mu się naprawić relacje z żoną i rodziną? Czas pokaże.